Mhm.
Jaki odstęp należy zachować podczas wymijania samochodem osobowym innego pojazdu? A. Bezpieczny, ale nie mniejszy niż półtora metra.
Dobrze, myśmy wczoraj mówili, myśmy wczoraj mówili o tych odstępach od pojazdu. Mówiliśmy przy wyprzedzaniu. I teraz zwróćcie uwagę, tutaj jest w zdaniu pojęcie wymijania. Wymijanie to jest co innego niż wyprzedzanie. Tam przy wyprzedzaniu pojazdów jednośladowych, pojazdów bez silnika, pojazdów wolnobieżnych był odstęp bezpieczny i odstęp co najmniej jednego metra. To było przy wyprzedzaniu, a jest pytanie wymijanie. Wymijanie, czyli przejeżdżanie obok innego uczestnika ruchu poruszającego się w przeciwnym kierunku, ma być odstęp bezpieczny. Jeżeli ja idę chodnikiem, Paulina, a ty idziesz w moim kierunku, my się będziemy wymijali, prawda? I musimy między sobą mieć odstęp bezpieczny, żebyśmy się nie trącili ramionami, prawda?
Mhm.
Bo by mi się dostało, nie? Czyli odstęp ma być bezpieczny. Tu ważne jest to, żebyśmy w porę zauważyli, o co nas jesteśmy pytani, czy o wyprzedzanie, czy o wymijanie.
Okej.